Zaprojektowałem taki font, chyba się nazywa Ramki Trawa 01, no i chcę go wykorzystywać w różnych projekcikach. Tym się różni od poprzednich fontów, że jak jest zakręt, to w przypadku dwóch krateczek bez zakręciku właśnie, nie wiem, czy to dobrze tłumaczę, robię takie bardziej okrągłe te zakręty, a nie takie mniejsze. O, patrzcie, tu jest taki mniejszy. Pyk, no nie, a tu jest większy. Jeden mniejszy, drugi większy. No i tak się tym bawię. Okej, no jeszcze mógłbym dokończyć, ale mam jakieś tam spotkanie, więc to tyle. A może szybko, szybko jednak dokończę. Szybko spróbuję dokończyć. Come on, come on. Szybko, szybko. Go, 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 go. Może się uda, może się jeszcze uda. Szybko, musimy, musimy. Pewnie dałoby się to bardziej w sposób przemyślany robić i uporządkowany, ale ważne, że się bawię to robiąc. Hopla, siupla. Jeszcze go, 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 go. Jeszcze dokończenie, jeszcze właśnie te zakręciki takie. Szybko. Come on, come on. Pyk. I pyk. Taka zabawa. Jeszcze. Zabawa. Co tu by jeszcze? Tak, tutaj muszę podmienić. I klikam, klikam. Pewnie jakieś potem błędy się znajdzie, ale jakoś tam mniej więcej to jest. No rzućmy okiem, co jeszcze tu brakuje. Jeszcze tutaj. Pyk. Jeszcze tutaj. No dobra, i zachowuję coś takiego. Dziękuję.